Idziemy wywołać właśnie wojnę.
Ziomy.
To już nie będą ziomy, no co?
Ale- Ale stary!
Nie. Oni nam pomagają.
Przejmujemy kokainę i chuj to obchodzisz z nią.
Co znaczy wchodzimy na rynek kokainowy?
Postaramy się przejąć kilka twoich transportów.
Życzę ci powodzenia, Cody.
Jasne. Ja postrzelam. O,
Pomarańczowe.
Co o?
tak mi, Tak mi oddycha.
Patelnia.
Wiesz o tym, jakbyś była rzodkiewką, to dawno.
Sorry.
Imię, nazwisko.
Przecież mnie znasz, Julka.
To ty drzesz tą pysk.
Kogo strzela się do mnie, k***a,
Eee, oni ci od Julki odbijali.
No.
Dalej wam.
No przecież ja nie mam kur... Jutro przejmujemy, znaczy przejmujemy. Się w rynek kokainowy. To tam.
Możemy długą?
Możecie. Tylko uwaga.
Dobra.
O. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra, dobra, git. To nasi, nasi. Łe! O, nie, że... O, o! To troszkę cię podotykam, dobra? A, okej. Dobra, ubierzcie się elegancko. Ubierzcie się. Elegancko się ubierzcie. Idziemy wywołać właśnie wojnę kolejną.
No, pasuje.
Z Galaxy.
Ammo nie mamy czego?
Amo, amo.
Ej, nie, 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 nie. Czemu? Cody, czemu?
Nie Nie podlega dyskusji.
Czemu z Galaxy?
Są ziomy.
To już nie będą ziomy, no co?
Ale- Ale stary!
No nie. Oni nam pomagają.
Przejmujemy kokainę i chuj to obchodzisz z
No i pewnie.
Zrozumiano.
Cox Peter.
Przejmujemy rynek kokainowy. Dzięki, dzięki temu dostajemy miliony. Dzięki temu dajemy to gangom ulicznym. Zniżamy cenę powiedzmy o kilka dolarów. Będą tym się łykały. Więc ostatki, które miał Pablo, będą nieużyteczne, bo my będziemy mieli lepszą cenę. To teraz tak. Galaxy będzie ciężko wygrać. Tak złam.
Halo, dzwoniłeś.
Tak. Musimy się spotkać.
Kiedy idzie?
Albo co?
Eee, najlepiej dzisiaj. Godzina, że tak powiem, zależna od ciebie.
Weź G P S-a, to przyjadę.
Okej. Cześć, cześć.
Ja Mołotowa.
Cześć.
O. Pu.
Cześć.
Cześć, baba.
No tam. Cześć.
Dobra, sprawa jest, że tak powiem, jasna. Załatwimy to jako dżentelmeni, tak tego wolę to załatwić właśnie rozmową. Eee, wchodzimy w biznes kokainowy. Dlaczego? Że tak powiem, mamy lekkie problemy finansowe, a to jest najlepszy zastrzyk gotówki na mieście. Meta nam nie wystarcza, żeby za... zaopatrzyć w osób, co mamy.
Co znaczy wchodzimy na rynek kokainowy?
Postaramy się przejąć kilka twoich transportów.
Moich transportów?
Na Cayo Perico. Jestem w trakcie załatwiania kontaktu o telefon kokainowy.
Mam rozumieć, że ty mi grozisz?
Nie, Pawle, nie grożę, nie grożę żadnemu z moich.
Powiedziałeś właśnie, że chcesz zabrać moje dostawy.
Tak. To jest oficjalne. Możesz to odebrać jako groźbę.
Życzę ci powodzenia, Cody.
Jasne.
Jedziemy.
Żegnaj, Cody.
Panowie Daud. Cześć, trzymaj się.
Cześć, trzymajcie się. Y, Miło było, kto mi to napisał? Miło było, ta, miło było. Fajnie się z wami Hadesów przed chwilą jechało, cześć.
Hadesów tak.
Mo może, może, ej, jak Cody nic nie będzie wiedział,
Jedziemy, k***a, zamknij ryja,
to dzwońcie. To dzwońcie.
Język jest. Dobra. Jest, jest. Dobra, jedziemy na ten, na hotel. Omówić tą sytuację. Gdzie jest Jubila nasza?
Co jest?
Gdzie jest nasza Jubila?
Pojechała po tą, po, pojechała po tą laskę.
Pojechała po Elizabeth.
A.
O, a tu chyba Robin biegnie.
O co chodzi?
Hades mamy.
O, spoko.
Dostali na p*** przed chwilą. Teraz znowu szukam. A, e, właśnie wywołałem wojnę kolejną.
Kim?
Pablo Rodriguezem. O kokainę.
O co? O.
Nie. Od, od jutra przejmujemy kokainę.
Grubo.
Gdzie jaki rozrzutny jestem?
W końcu coś się k***a dzieje.
Mamy chyba wojnę z każdym w tym mieście.
Nieprawidłowo.
Także uważaj na siebie.
A tu już się ktoś...
No nasi. Gotowy jesteś?
No. A kto jest od nas? Wszystkim mamy.
Odjedźcie, odjedźcie, odjedź, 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 odjedź tym, odjedź tym. Leży dwóch. Dobra. Ja mam postrzelam. Nie wiem, czy to jest mój. Leżysz, k***a. Dobra, ja tylko patrzę, ja tylko patrzę.
Dzień dobry.
Dzień Ja tylko patrzę.
dobry.
Żyję, żyję. Zawrotka, bo psy przyjechały. Bierz naszego.
Dobra, trzeba naszych.
Bierz tą suczkę. Ogarniaj, ogarniaj mi czwórkę przed hotel. Mnie gonią.
Dobra, dobra.
Chodź.
O kurwa, nie, nie, nie spodziewałem go tutaj. Może, może.
Mocno w dostał.
Może, oni mają kamizelki.
Patrzę plecy.
Ile masz pestek sobie? dwadzieścia siedem.
No dostał panie, kurwa, przecież!
O kurwa.
O, dostałem. Ech.
Tam są jeszcze. Dostał głowę! Dziś cholera! Widzieliście to?
Masakra.
A zamruczysz?
A że ja?
Możesz też.
O nie.
Łeła.
No zamrucz.
Nie ma opcji.
No zróbmy ryzy.
No zarycz, no.
Zdejmę panu maskę.
O Boże, a mi jest
Nie, nie zdejmiesz.
Zatańczy ze mną pani sambę.
Nie puszczę jej.
Na dole obok draftera jest jeszcze jeden jak coś.
Zatańczy ze mną pani sambę.
Sambę? Mhm. Sambę tak, jest, jest.
Wow!
Jadą, kurwa, jadą.
Ja poradzę, ja, uwaga!
Był.
I, i raz, I raz, i dwa, i trzy.
No, pojechali.
Wyciągamy wszystkich.
No dalej, dalej.
Naprawdę.
Pomógłbym ci, ja jestem zakuty. Dobra, no boli mnie ręka trochę.
Spoko mnie mój poszczelił. Z dachu jeszcze.
Siadaj, kurwa, taksi. No szybko.
Siema, otwórz mi drzwi.
Otwarte są.
Ej, a ja jeszcze ty. O nie,
No pakuj się.
na razie.
O, o,
Pojechali?
to co, mam przesiąść się i gaz w podłogę?
Nie.
Zmienię bieg nogą.
Tak, walnij w ścianę, no.
Zmienię bieg nogą.
Nie, nie, bo jak gaz, gaz to na, na siedem dni.
Spalanie, spalanie. O kurwa.
Kurwa.
Jezus.
Z granatami Łe.
Jej. O!
O, to ja wysiadam już.
Stój, stój. No,
Ała, to bolało,
Kurwa, ten.
Przepraszam, przepraszam, Nick.
Porwał mnie bandyta jakiś.
Nie chciałem, nie
Leci po mnie, nie! No nie idź w moją stronę tym konorem! Bo nas dwóch za mną, debil!
Zapraszam, zapraszam.
Dzięki, dzięki.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Konor, ty debilu! O,
Pomarańczowe.
Co o?
tak mi, tak mi oddychaj.
Patelnia chuj dupa drabina.
Wiesz o tym, jakbyś była rzodkiewką, to dawno by...
Sorry.
Kurde. Zabrałbym cię do kina, wiesz? Ale nie pozwalają wnosić słodyczy.
Ajajaj.
Dodajcie mu miesiące za chujowe teksty.
A pan taki poważny się wydaje, a pan w sumie nie jest taki poważny, cholera.
No oczywiście, że nie. Ja jestem bardzo poważny.
Kolega, każdy jest poważny i wtedy
Po prostu pani mnie tak onieśmiela.
A, okej. Plecami do mnie.
Ej, sn- bo to tam po prawej jakaś chyba jest, zaraz kraty robię, weź się pomóż.
Rozkuję pana. Nie wykonujemy gwałtownych ruchów, nie odwracamy się dopiero na mój znak.
Może pan wykonać jakiś ruch, rozumiemy się?
Jasne. Ty Ty wybierasz tempo.
Jajco.
No pięćdziesiątkę miał.
Ja pier...
Coś jeszcze? Nie. Telefon pięćdziesiąt.
Dobra, y, usiłowanie zabójstwa, usiłowanie zabójstwa funkcjonariusza publicznego, posiadanie broni klasy pierwszej bez zezwolenia, dwadzieścia trzy tysiące oraz pięćdziesiąt miesięcy.
Zapiej kopa.
Hmm?
Git. Patrz ścianę, idziemy już. Let's go. Bye bye.
Na razie. Na hotel, na hotel.
No my jesteśmy na hotelu
No my już jesteśmy już. Reszta przed hotel, bo tam ktoś się kręci. Także wyjazd przed hotel. Broń kamizelka.
Ogólnie to tu byli jego, jej koledzy, pytali tylko auta, a oni mnie pytali.
Coś. Maskę zdjęliście czy nie?
Nie zdjęli mi maski.
Imię, nazwisko podała czy nie?
Nie, ale powiedziała, którą, gdzie mają dom.
Wchodzi imię, nazwisko.
Przecież mnie znasz, Julka.
Chcecie się strzelać, rozumiem.
To było zwykłe szukanie zakładników. Nic więcej.
To nie pierwszy raz. Gdy wolicie do nas.
Zwykłe szukanie zakładników.
Czego chcecie?
Kompletnie niczego.
Dzwoniłeś.
Słyszałem, że masz Julkę.
Nie. Podjedź pod hotel. Mówię ta, podjedź pod hotel. Wyniosę ci.
Ty, nie mogę. Byłem przed chwilą, twój człowiek do mnie celował.
Tak, bo im kazałem. Będziecie przed hotelem. A pierwotnie się strzelamy. Więc czemu się dziwisz, że moi ludzie tu jest do ciebie co?
Widzisz tylko, że ja podjeżdżam autem niezwiązanym. Podjechałem na motocyklu i nikt do mnie nie strzelił, tylko po prostu, wiesz... E...
Dobra, to wyślij człowieka.
Sprawy.
Przekaż całej reszcie, że mają nie celować do samochodu.
To to zresztą błysk.
Kogo strzela się do mnie, k***a, kondon...
Eee, eee, ty. Dobra, zostaw tego peta małego. Zostaw to gówno. Idziemy.
Co to jest tak?
Ała, e, co jest?
Nie mam broni, ku...
Ja sobie siedzę.
Nie, nie mam broni nawet. Co tam, Bary, to się świeci?
Ja mam chyba jeszcze dwie. Wszystko dobrze, no.
Ja też nie mam, ale coś siedzę w aucie.
Ja sobie patrzę, k***a. Wiesz, jak
No nie wiem, no.
Gorzej jak naszych.
Nie zabieraj tego gówna. Nie za...
Tam sklej te k***y
Zostaw go na ulicy.
Wypierdolą go gdzieś k pole i chuj, jedziemy.
O tym właśnie mówię.
Nie, to nie dotyczy was, odjedźcie.
Ej, tu jeszcze jeden jest, no, za wami.
To jeszcze wali.
Robię chcesz klamę?
Nie no, hit.
Wiem, masz klamę.
Nieźle.
Mega, mega.
Nie mam klamy, jak coś się strzelaj.
Uważaj!
Jak s- chłop, kurwa ty. Dobra, ale co to jego, zostaw go, zostaw go.
Dobra, biorę na
Zostaw go. Zawijamy, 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 bo już jest gorąco, zawijamy, bo jest gorąco.
To się ma.
Już tu strzelał, kurwa. Mu się zdawało.
Piwa.
Nie no, leży tu.
Auto poprzek stoi tam.
Stoi.
Ej, góra!
Co jest, kurwa?
Góry. Strzelają z dachu.
A my nie mamy kurwa broni, ani auto, ani nic, kurwa.
Jedź po helkę.
Że tak powiem, z chęcią bym odpowie odpowiedział, ale aktualnie mamy siedmiu leżących i my jesteśmy bez broni, także ciężko.
Gdzie jest Julka?
No, to dawno, dawno, przecież dawno oddana.
Jak dawno oddana?
To nie, że są Nie, że są doinformowani z zjeby.
No już dawno oddana. Do Hadesów.
Dawno to znaczy ile? Bo dawno dla mnie to może być
Nie wiem, z pół godziny.
Jak nie więcej.
Jak nie wiem.
Nie wiem, pół godziny temu już ją oddali.
Jak nie więcej.
No dobra, dobra, dzięki za informację, nie powiem, że...
Nieźle macie. A co wy, kurwa? Za Hadesu się strzelacie? Jak na p- dwa razy zostają sami?
Chyba nie schodzę z tego dachu, nie?
Ale ja się pytam, czy ty się za Hadesu strzelasz?
Ale to jest moja przyszła finans, finans, finans.
A, okej. Dobra, powodzenia.
Tak naprawdę to... Nie wiem.
Uważaj, bo fałszywi są.
Koleżanek porywał.
<laughs> Spoko. Dzięki za groźbę.
To, że drze mordę, to nie znaczy, że jest źle.
Ale ono mi uch, to tak naprawdę ci powiem szczerze. Napatoczyła się.
Dobrze, żeście porwali.
Bo się napatoczyła. Chciałem zapytać, po chuj do nas strzelają na mieście.
Chciał podjechać, zapytać.
<laughs> Ale to oni strzelali. To jak mam podjechać zapytać? Almanka, czy ty jesteś k***? Proszę się.
No, mm.
Dobra, jakieś jeszcze konkretne pytanie, czy nie? Bo aktualnie...
Podjeżdżasz do nich normalnie, po prostu sam. Pytasz się, o co wam chodzi.
Ale czego ty nie rozumiesz, że to do nas walili? A ja ją zabrałem ze szczelni, na której wstali. To było niezrozumiałe w tym, co ci wytłumaczyłem.
Uważaj, bo ci auto z***ie jeszcze i nie odda.
Dobra, kończę, bo wjeżdżamy na szpital na razie.
No.
Oni ci od Julkę odbijali.
To jest tak zwany system przekazywania informacji telefonem stacjonarnym.
Dobra, czekaj, bo bo blucę miałem zadzwonić, ale się...
Są blucy. No,
No, u siebie nożki. Ehm, poczekajcie chwilę, bo mieliśmy strzelaninę generalnie. Zbieramy się, że zrobimy. No.
A co ten Mołotow, kurwa?
Ej, Mołotowa ktoś rzucą.
Nie, może to ognisko się zapaliło u góry.
Nie, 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 nie.
No.
Dalej wal.
No przecież ja nie mam kur...
Halo?
No się barwaka min wyjeb.
No leżę, kur...
No do nas dalej walą.
Aha.
Na szpital, znaczy na na hotelu.
No, ale to dobrze wycelowałeś, przynajmniej, bo przejedziemy na drugi koniec teraz.
Trzymasz się?
No nie mam jak się na tle.
Idę mu dziecko zrobić w parterze migowym.
Ważę, bo nie mamy pięćdziesiątki. Cześć, cześć. Miało być nas jedenastu, ale niestety reszta broni hotelu. Także jesteśmy we dwójkę.
Temacik jest trochę lepszy niż, niż yy, kamizelki.
To jaki?
Jutro przejmujemy, znaczy przejmujemy się w rynek kokainowy yy, Galaxy.
W Pabla?
Tak.
A to nie tak, że wy dobrze żyjecie?
Słuchaj, kiedy trzeba kasy, człowiek się opie czegoś wszystkiego. To wasi czy nie?
Tak.
Dobra. Nie, bo Galaxy ma takie samo. Eee, także będziecie mieli dostęp do kokainy, kiedy przejmiemy po prostu jakieś, wiesz. Czy jesteś zainteresowany e, kupnem? Ja się o to pytam.
No jak widzisz, bydła tu lada i mają co robić.
Git.
Tak,
Jesteśmy ugadani. Jak coś, to wyjdę jeszcze z, z ofertą, dobrą ceną. E, masz może dwie klamki i amunicję?
Mam dwa wintki.
To weź mi rzuć na szybko, ja ci potem przeleję kasę. Potrzebuję.
Bazyl!
Bo nie mam nawet jak wjechać. Dzięki, dzięki.
A i daj nie
Jak coś, to w kontakcie. W kontakcie.
Dobra, to innym razem, ziomek.
Tak, innym razem.
Chodź tutaj.
Kamizelki jakieś nie masz, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, trudno się mówi.
Postaramy się to odeprzeć i... Idę.
Co tu się dzieje? Uuu. Gadał, że odjeżdża.
Tak, Co tam?
Halo. Możemy długą?
Możecie. Tylko uwaga.
Dobra.
Policja.
Dawaj, dawaj. Szybko, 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 szybko.
Dobra, lecz, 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 lecz.
O. <laughs> Nie, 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 nie.
No, to wiadomo, dlaczego to stoi.
Dobra, dobra, git.
Policjant za nami. Ty, długa.
To nasi, nasi. Łe!
Co jest? No i
Spadłem.
Widzę chyba naszego. Leży. Nie strasz mnie.
Ty masz jakąś klamkę?
Klamkę? Nie, wstaw soku.
Ej, tu kamizelkę, kamizelkę.
Nie, kamizelki nie mam, co ty?
Chodź tutaj.
Aha, policja do nas strzela.
Czemu do nas?
Nie wiem, ale dostałem.
Kurwa, co?
Co to było?
Stary, ja nie wiem, co tu się odpier...
Ja nie wiem, czy to tam... Długa strzela z dachu, ale to chyba do naszych.
Gdzie ty strzelasz?
Na dachu gdzieś jest.
Okej.
Tam na wprost.
Okay. O, nieźle. O, o!
<laughs>
Serio.
Ja tam przynieś mi pieska, tam piesek leży pościelony.
Powiedz mi tylko, misiaczku, czy masz jakąś kamizelkę? Bo ja sam siebie...
Nie. Nie, bo mi chyba...
To troszkę cię podotykam, dobra? A, okej.
Pieska mi dajcie.
Ja nie mam czym się nawet ten...
Masz, masz linę?
O nie.
Nie mogę teraz ci pieska dać.
Helka lata, ale nie wiem, tam był ktoś w białej kurtce.
Dobra. Dobra, do hotelu już. Koniec akcji.